Przemiana izobaryczna to w mojej ocenie jedna z prostszych do nauki przemian. Są tu dwa wzory na krzyż jak na jakiejś wyludnionej wiosce i da się to na jednej przerwie przed sprawdzianem ogarnąć. Opiszę wam to łatwo i prosto, zaczynając od tego, że przemiana izobaryczna posiada stałe ciśnienie. Stałe, czyli jak przed przemianą wynosi dwadzieścia bar, to po przemianie, dajmy na to ogrzewania, ciśnienie nadal będzie wynosiło dwadzieścia bar. Można się w sumie puknąć w głowę i stwierdzić, że niby jak to możliwe, przecież jak weźmiesz szybkowar i zaczniesz go intensywnie grzać, to w pewnym momencie otworzy się zawór bezpieczeństwa, by nie doszło do jego wybuchu. Już wam tłumaczę, o co chodzi. W przemianie izobarycznej faktycznie ciśnienie nie wzrasta, a dzieje się tak dlatego, bo podczas ogrzewania, czyli wzrostu temperatury, rośnie objętość pojemnika, w którym gaz się znajdował. Objętość dostosowuje się w taki sposób, żeby ciśnienie pozostawało na stałym poziomie. Tak samo można gaz schładzać, czyli zmniejszać jego temperaturę. Wtedy pojemnik, w którym gaz jest zamknięty, musi dostosować się w taki sposób, by cały czas ciśnienie gazu w nim zamknięte nie zmieniało się. Co w takim razie powiemy o pierwszej zasadzie termodynamiki dla takiego gazu? Choćby to, że skoro dochodzi do zmiany temperatury gazu, to musi dochodzić do zmiany energii wewnętrznej. Matematycy wyjaśniają to w taki sposób, że jak tutaj stoi trójkącik, to i po drugiej stronie musisz postawić trójkącik. A pewnie wiecie, że ten trójkącik to właśnie zmianę oznacza. Tutaj jest więc zmiana temperatury, a tutaj zmiana energii wewnętrznej. No okej. Okay. Co jeszcze wiemy o tej przemianie? W takiej przemianie, skoro trzymamy zbiornik z gazem nad paleniskiem, to najwyraźniej dostarczam do tego gazu ciepła. A to oznacza, że w pierwszej zasadzie termodynamiki ten element z literką Q związany musi występować. Z ciepłem zaś jest taki feler, że posiada w sumie znany już prawie od szkoły podstawowej wzór, tyle, że często nieco zmodyfikowany. Mamy w nim liczbę moli gazu, ciepło molowe przy stałym ciśnieniu i zmianę temperatury. To ciepło molowe ma stałą wartość i można je wyrazić przez stałą gazową. W wielu zadaniach z fizyki wykorzystuje się taki wzór na ciepło, więc warto go pamiętać. Teoretycznie można stosować również ten klasyczny wzór i wtedy zamiast ciepła molowego mówi się o cieple właściwym, precyzując, że przy stałym ciśnieniu. Mimo wszystko najczęściej posługujemy się ciepłem molowym, bo jest to wygodne. Dlaczego? Bo dla wielu substancji ma ono taką samą lub podobną wartość i nie trzeba co chwilę zaglądać do tablic fizycznych czy w inne miejsca.
Okej, czyli wiemy już, że w tej przemianie energia wewnętrzna się zmienia, bo jest jakieś ciepło, które będzie tę energię zmieniać. Pytanie w takim razie, co z pracą? Może chociaż jej tutaj nie ma? Otóż nie. W przemianie izobarycznej jest też praca. W tym wzorze jest praca siły zewnętrznej, a wzór na nią zapisujemy tak, że W jest równe minus P razy delta V. Nauczyciele najczęściej zaczynają wałkować, skąd ten minus się wziął i co oznacza i dlaczego tak, a nie inaczej. Pojawia się tutaj też dużo teorii. Najłatwiej podsumować te wszystkie tłumaczenia w taki sposób, że jak chcesz wykonać pracę nad gazem, to jedyne co możesz zrobić z objętością, którą zajmuje ten gaz, to jej zmniejszenie. Jak się zmniejsza objętość, to zmiana tej objętości jest ujemna i wtedy pojawia się dwa razy minus, z których robi się plus. Oznacza to, że jak zbiornik ściskasz, wynik tej pracy przy zmniejszeniu się objętości jest dodatni. Jak wiecie z filmu poprzedniego, gaz też może pracę wykonywać, ale robi to zawsze poprzez zwiększanie objętości. Przy zwiększaniu objętości wynik wyjdzie ujemny i praca wychodzi, że jest ujemna. Tyle, że ciągle stosujemy wzór na pracę sił zewnętrznych, a nie pracę gazu. Guzik nas to w sumie jednak obchodzi, bo wystarczy pamiętać, że praca gazu ma znak przeciwny do pracy sił zewnętrznych, więc wystarczy ten minus zamienić na plus. I tak szczerze mówiąc, możecie nie rozumieć tego, co przed chwilą powiedziałem, bo mi też się wydaje to głupie i skomplikowane, dlatego sprzedam wam dobry towar. Jeśli liczycie pracę z tego wzoru i wyjdzie wam wynik dodatni, to znaczy, że jest to praca wykonana przez siły zewnętrzne. Jeśli zaś liczycie z tego wzoru i wyjdzie wam wynik ujemny, to jeśli nic nie zwaliliście w obliczeniach, otrzymana praca jest pracą gazu, a wtedy zapisujecie, że praca gazu jest równa waszemu wynikowi, ale o znaku dodatnim. Prawda, że proste? Jak macie już tę wiedzę, to możemy zaprojektować proste coś, co będzie działało w procesie izobarycznym. Potrzebujemy w takim razie cylindra z ruchomym tłokiem, potrzebujemy jakiegoś miernika temperatury i ciśnienia. Potrzebujemy też wykresów, na których zobaczycie, jak taki proces przebiega. Zacznijmy od ogrzewania takiego gazu. Gaz w ten sposób dostaje bardzo dużo ciepła z zewnątrz i jest go tak dużo, że rośnie temperatura gazu, czyli rośnie jego energia wewnętrzna. Zobaczcie, że unosi się też tłok, bo część ciepła idzie na wykonanie pracy przez gaz.
Wykresy przedstawiają zaś kierunek takiego procesu. Jak widać, tam gdzie na wykresie znajduje się ciśnienie, tam linia przebiega w poziomie. Tam gdzie znajduje się objętość i temperatura, tam wykres przebiega liniowo. Tutaj trzeba pamiętać, że jakbyście przedłużyli sobie tę linię, to ona zawsze musi lecieć do początku układów współrzędnych. Jak nie leci, to znaczy, że zepsuliście wykres. A wiecie dlaczego? Bo w przemianie izobarycznej ciśnienie jest proporcjonalne do temperatury podawanej w kelwinach, tak jak wykres typu Y równa się A razy X. Powiem więcej, to jest tak zwana proporcjonalność prosta. Jak rośnie jedna wielkość, to druga rośnie tyle samo razy. Ta zależność wynika wprost z prawa Gay-Lussaca, którą przedstawiłem wam w jednym z poprzednich filmów. Warto tutaj jeszcze zwrócić uwagę na wykres P od V. Na tym wykresie należy pamiętać, że praca wykonana przez gaz to pole pod wykresem i teoretycznie nie musicie nawet znać wzoru na pracę. Dla przypomnienia zobaczcie, że jak podstawię wartości pod ten wzór i pracę obliczę, to wychodzi ona ujemna. Skoro wyszła ujemna, to oznacza, że jest to właśnie praca gazu. Cały proces można odwrócić, schładzając gaz, czyli obniżając temperaturę gazu wewnątrz tłoka. Przy schładzaniu ciepło zostaje przekazane na zewnątrz gazu, temperatura obniża się, czyli maleje energia wewnętrzna gazu. Aby ciśnienie było stałe, to coś musi dziać się z tłokiem. Oczywiście musi ono opadać, ale żeby zaczęło opadać, musi zadziałać dodatkowa siła z zewnątrz, czyli siła zewnętrzna, która będzie go dociskała, aby zachować stałe ciśnienie gazu wewnątrz tego cylindra. Tej siły wcale nie musi generować kilogram kamieni umieszczony na tłoku, czy też boska ręka. Czasem wystarczy ciśnienie atmosferyczne. Łatwo to pokazać w doświadczeniu takim jak to zademonstrowane. Wraz ze spadkiem temperatury maleje ciśnienie gazu i aby było ciągle stałe ciśnienie, to powietrze przepycha wodę przez rurkę, a co za tym idzie, zmniejsza objętość zamkniętego gazu. Wracając do obliczeń i korzystając z wykresu P od V, łatwo zobaczyć, że tym razem z tego wzoru praca wychodzi dodatnia. Oznacza to, że jest to praca sił zewnętrznych. Na koniec jeszcze wróćmy do prawa Gay-Lussaca, a raczej jego twórcy. Od razu można pomyśleć, że pewnie jest tak jak przy prawie Boyle'a-Mariotta, że sformułowało ją dwóch gości. W przypadku tego prawa to pewnie był jakiś gej i jakiś luzak. Okazuje się jednak, że to jeden gość o dwuczłonowym nazwisku. Druga część nazwiska pochodziła od nazwy posiadłości, którą zakupił ojciec Józefa, Gay-Lussaca.
Józef był francuskim fizykiem i chemikiem. Był też pionierem w lotach balonem na dużych wysokościach. Około tysiąc osiemsetnego roku ustanowił rekord wysokości lotu wynoszący nieco ponad siedem tysięcy metrów nad poziomem morza. Podobno termometr na tej wysokości wskazywał minus dziesięć stopni Celsjusza, podczas gdy na ziemi panował upał trzydziestu stopni Celsjusza. Na tej wysokości dawał się też we znaki brak wilgoci, więc papier, skóra i włosy wysychały bardzo szybko. Niebo przy tym miało barwę ciemno-błękitną, a rozrzedzone powietrze powodowało zwiększoną potrzebę oddychania, no i szum w uszach. Co najśmieszniejsze, gdy balon przestał już się wznosić, to naukowiec zaczął wyrzucać z balonu balast, w tym krzesło, na którym siedział. Krzesło spadając trafiło w gęste krzaki, tyle że to spadające krzesło widziała jakaś wieśniaczka pasąca owce. We wsi wtedy ogłoszono cud, że to krzesło niebiańskie i przeniesiono je do kościoła, gdzie później odbywały się pielgrzymki wiernych. Jak się sprawa wyjaśniła, to krzesło usunięto z kościoła. Po tym filmie powinniście już wiedzieć, o co chodzi w tej przemianie izobarycznej i że spadające z nieba krzesła niekoniecznie pochodzą od Boga. Cześć!